Audio Jungle.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Cieszę się, że znaleźliście czas na to, żeby przede wszystkim dzisiaj być z nami, bo to po raz pierwszy taka edycja, Realnie Pomaturalnie. Czego się dzisiaj dowiecie? Przede wszystkim tego, dlaczego warto nie wyjeżdżać z tego miasta.
Audio Jungle.
Bardzo się cieszę, że mogę być na tym bardzo oryginalnym, potrzebnym i fajnym przedsięwzięciu. Okoliczności sprzyjające Wam, możliwości są dookoła. Bardzo często po prostu ich nie dostrzegamy, nie wiemy, gdzie ich szukać. Potrzebujemy konsultacji, wsparcia, pomysłu, jakiejś formy zachęty również.
Bardzo mi się podoba w ogóle inicjatywa tutaj Realnie Pomaturalnie, dlatego że rzeczywiście młodzież potrzebuje motywacji, rzeczywiście czasami znajdując się na rozdrożu, no widzę, że niektórzy są po prostu niezdecydowani, nie wiedzą, jaką szkołę wybrać, jaki zawód jest dla nich najbardziej, że tak powiem, korzystny.
Mnóstwo studentów różnych kierunków naszych uczelni wyższych dzisiaj korzysta z przywilejów i z korzyści takich programów jak Erasmus. Można, będąc w Szczecinie, tu realizując swoje tok studiów, mieć przerwy w tym toku, wyjeżdżać do różnych ośrodków, tam realizować się również naukowo, wracać do tego miasta.
W Szczecinie jestem od wczoraj, ale to nie moja pierwsza wizyta. Już nieraz prosiłem kierowcę, bo zazwyczaj wpadam na chwilę, żeby przejechał się przez takie piękne miejsca, które są, bo naprawdę Szczecin wygląda cudownie, zwłaszcza wieczorem, który widzę zazwyczaj, bo o tej porze przylatuję. Starałem się dzisiaj pokazać młodym ludziom, że bardzo dużo zależy od nich. Oni myślą, że to jest kwestia przypadku, a tak nie jest. Starałem się przesunąć ich granice możliwości. To są młodzi ludzie, którzy wkraczają w dorosłe życie i uczyłem ich, jak usłyszeć to, co chcą robić, bo nikt inny tego im nie powie.
Ja myślę, że takie i wykłady motywacyjne, i te spotkania tutaj z ludźmi, którzy się reprezentują Szczecin, którzy pochodzą ze Szczecina albo przyjeżdżają do Szczecina, ale także oferty szkół. To jest coś, co rzeczywiście przyciąga młodzież, no i pozwala im po prostu zdecydować, jaką szkołę wybrać. No przynajmniej na początek, bo to życie jest długie i może się jeszcze dużo zmienić.
Widzimy, że możemy, mieszkając tutaj, w mieście, które bardzo często dzisiaj mówi się o takich miastach jak Szczecin, daje szansę na slow life, na trochę inny, mniej wariacki sposób życia, a zarazem jesteśmy blisko tych dużych ośrodków, zwłaszcza Berlina oraz ośrodków skandynawskich. Mamy łatwą możliwość komunikowania się, połączenia. Możemy zatem z tych wszystkich uroków także tutaj i teraz korzystać.
Uważam, że to miasto pozwala się rozwijać przede wszystkim sportowo, wiele nowych ośrodków sportowych powstaje. No i uważam to miasto za naprawdę otwarte dla młodych i przyjazne rodzinom. I to jest też bardzo ważne dla mnie.
Nie szukajmy na siłę drogi wyjazdu, tylko zastanówmy się przede wszystkim, czy tutaj w miejscu, które dobrze znacie, w którym się odnajdujecie, gdzie są wasi bliscy, gdzie są wszystkie wasze stworzone przez was relacje koleżeńskie, przyjacielskie, nie możemy realizować też swoich pomysłów. A nasze dzisiejsze spotkanie właśnie ma temu służyć. Otwarciu was na pewne możliwości i na zachęcie do tego, żeby znaleźć, próbować znaleźć swoje miejsce tutaj.